Dostaję nieraz zapytania o to, czy mogłabym nakręcić odcinek o tym, jakie są zalety i wady spółek z o.o. Ponieważ sama osobiście takiej nie mam, postanowiłam zasięgnąć słowa i przedstawić to z jak najbardziej obiektywnej strony, ale również z punktu widzenia, dlaczego ja osobiście takiej spółki nie mam. Proszę, nie traktuj tego odcinka jako porady księgowej czy też podatkowej. I jeżeli rzeczywiście myślisz o tym, żeby założyć spółkę z o.o., koniecznie najpierw skonsultuj się z doradcą podatkowym albo przynajmniej dobrym, sprawdzonym księgowym. Bez tego ani rusz. Trzeba zawsze skonsultować Twoją osobistą sytuację. Natomiast myślę, że dzisiejszy film pomoże Ci odpowiedzieć sobie na takie bardzo podstawowe pytania, czy w ogóle warto to rozważać. Ja mam na imię Daria Robbe i na tym kanale wspieram przedsiębiorców w sieci. Zaczynajmy! Wiele się ostatnio słyszy o zakładaniu spółek z o.o. w kontekście prowadzenia małej działalności. Jakie są więc zalety posiadania spółki z o.o.? Najbardziej znaną właśnie taką zaletą spółek jest to, że nie trzeba wtedy opłacać ZUS-u. Również podatki z reguły powinny być również na spółce z o.o. niższe. Nieco bardziej wtajemniczone osoby wiedzą również, że spółka umożliwia różne optymalizacje podatkowe. Kolejną niewątpliwą zaletą spółki jest to, że chroni przed bankructwem, jak to zresztą sama nazwa wskazuje, z ograniczoną odpowiedzialnością. Czyli jeżeli spółka zasiągnie długi, to są one ściągane jedynie z majątku samej spółki, a nie z majątków właścicieli tej spółki. Kolejną wartościową sprawą dla wielu osób jest pewien prestiż związany z prowadzeniem spółki, ponieważ spółka przykładowo może się dowolnie nazywać, nie musi obligatoryjnie zawierać naszego imienia i nazwiska. Również samo prowadzenie spółki wydaje się już bardziej prowadzeniem prawdziwego biznesu niż przy zakładaniu zwykłej, klasycznej działalności jednoosobowej. Niemniej ważną, a dużo mniej wspominaną zaletą posiadania spółki jest również to, że dużo łatwiej jest ją później sprzedać w momencie, jeżeli zdecydujemy się zmienić naszą działalność, zmienić nasz kierunek. Zwłaszcza jeżeli spółka posiada dużo aktywów, będzie to dużo łatwiejsze niż w przypadku działalności jednoosobowej. No dobra, jest tych plusów sporo. No to teraz jakie są minusy? Dlaczego nadal tyle osób decyduje się na działalność jednoosobową? Przede wszystkim na pierwszy ogień wysuwa się droższa księgowość. Podczas gdy przy działalności jednoosobowej stawki księgowych zaczynają się już od 100-150 zł za miesiąc, to księgowość spółki to minimum 300, 400, 1000, nawet 2000 zł, w zależności od tego, ile mamy dokumentów. Kolejną sprawą są wypłaty monitorowane, czyli podczas gdy na działalności jednoosobowej możemy tak naprawdę robić wszystko, co chcemy z tymi pieniędzmi, które zarobimy, to w przypadku spółki zarobione pieniądze muszą trafiać na konkretne konto spółki, a każda wypłata jest monitorowana. Nie zaleca się, żeby robić to częściej niż na przykład raz na miesiąc. My jako właściciele spółki najlepiej, jeżeli po prostu ustalimy sobie wynagrodzenie. No na pewno nie jest to takie łatwe jak w przypadku JDG. W wypadku spółki są też dużo większe obowiązki sprawozdawcze. I owszem, tym powinna się zajmować księgowa, księgowy, Natomiast może się to wiązać na przykład z dużo większą liczbą telefonów od tego księgowego, dużo większą liczbą spraw do podpisania, załatwienia, zwłaszcza na początku papierologia jest ogromna, jest dużo rzeczy, które trzeba przedstawić, zrobić, ustawić, załatwić. Pozostając w tym temacie, również na samym początku można się liczyć z tym, że Urząd Skarbowy osobiście złoży nam wizytę pod adresem naszej spółki, żeby sprawdzić, czy nie ma przypadkiem do czynienia z firmą krzakiem. Myślę, że osoby nieco bardziej wrażliwe na taką biurokrację mogą nie czuć się z tym komfortowo. Kolejną często pomijaną sprawą, jeśli chodzi o spółki, jest brak ubezpieczenia. Skoro nie płacimy ZUS-u, nie płacimy również za ubezpieczenie zdrowotne, czyli w przypadku, jeżeli coś nam się stanie, to zarówno karetka, jak i szpital, wszystko będzie płatne. Więc jeżeli nie mamy na przykład ubezpieczenia w rodzinie lub od partnera, może się okazać to w pewnym momencie problemem. Oczywiście nic nie broni nam przed podpisaniem umowy na przykład z ubezpieczycielem prywatnym. Natomiast jest to kolejna rzecz, która kosztuje i trzeba ją załatwiać. Finanse spółki są też dużo bardziej monitorowane i oglądane przez różne organy. Przykładowo, dużo ciężej przez pierwsze lata istnienia spółki jest otrzymać kredyt firmowy. I wreszcie, żeby założyć taką pełnoprawną spółkę, potrzebujemy wspólnika. I tutaj raczej powinna być to zaufana osoba, ponieważ będziemy dzielić z nimi różne sprawy finansowe spółki. I owszem, nic nie stoi na przeszkodzie, żeby takim wspólnikiem był nasz partner, partnerka, no ale życie różnie nas prowadzi i nie zawsze będzie to wystarczające zabezpieczenie. Wiele osób traktuje spółkę z o.o. jako taki kolejny krok w prowadzeniu działalności. Dopiero jeżeli już wiedzą, jak się tworzy firmę, jak się prowadzi, miną pierwsze 2, 2,5 roku prowadzenia działalności jednoosobowej, kiedy to mamy znaczące ulgi na ZUS, wtedy rzeczywiście warto się zastanowić, co dalej. Ja również konsultowałam moją sytuację z księgową i uznałam, że dla mnie nie jest to jeszcze moment, żeby zakładać spółkę. Podsumowując to, co się dowiedziałam z mojej rozmowy, warto się tym zainteresować, jeżeli nasze przychody zaczną przekraczać około 200 tysięcy, 300 tysięcy złotych. Tu rzeczywiście ta różnica w podatkach może być już wystarczająca, żeby nam się to po prostu finansowo opłacało. Również warto to wziąć pod uwagę, jeżeli nie ma żadnych problemów z płynnością finansową, taką prywatno-zawodową. Jeżeli żyjemy od przysłowiowego pierwszego do pierwszego, to być może nie jest to najlepszy pomysł, żeby w tym momencie myśleć o spółce. Kolejną sprawą będzie pewny wspólnik. Jeżeli rzeczywiście mamy wokół siebie taką osobę, której naprawdę możemy zaufać, jest to dobry znak, żeby pomyśleć o spółce. Spółka będzie również dla Ciebie, oczywiście, jeżeli nie przeraża Cię taka dodatkowa biurokracja, zwłaszcza na początku. I wreszcie myślę, że spółka będzie do rozważenia przez wszystkie osoby, które planują biznes naprawdę wysokiego ryzyka, który po prostu może się teoretycznie nie powieść. I wtedy Ta spółka rzeczywiście zabezpieczy majątek prywatny osób, które ją zakładają. To tyle na dziś. Mam nadzieję, że w tym odcinku odpowiedziałam na najbardziej podstawowe pytania odnośnie spółki z o.o. i rozwiałam najczęstsze wątpliwości. Być może za jakiś czas nakręcę odcinek, dlaczego posiadam spółkę z o.o. i wtedy będę mogła opowiedzieć jeszcze nieco więcej, jak to wygląda w praktyce. Koniecznie daj znać, czy i Ty zastanawiasz się właśnie nad tym, żeby taką spółkę założyć i znów, jeżeli rzeczywiście nosisz się z takim zamiarem, zacznij od rozmowy z dobrym doradcą. Zostań na kanale, jeżeli prowadzisz lub rozwijasz działalność przez internet, ponieważ jest to kanał w 100% poświęcony właśnie takim zagadnieniom. A my widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia. Cześć!